Witam Was w kolejnym odcinku. Szybki update. Niedziela, wróciłem z wakacji. Poniedziałek przy kontenerze sporo pracy, dalej rzeźbię tego Peugeota Boxera. Okazało się, że z Łukaszem jak wierciliśmy te nogi na tunel przy kontenerze, który Wam pokazywałem kilka odcinków temu, trafiliśmy tą nogą dwa węże od nawodnienia na farmie, no i zrobiło się jezioro przy kontenerze. <laughs> Zobaczycie sobie to zaraz po wstępie. Więc chyba zmiana planów, nie będzie kontenera i budowy kamperów, tylko może jakiś coś na wzór Aqualandia Goblin. Na tym kontenerze się zrobi jakąś zjeżdżalnię wodną, dwa stoliczki, jakieś piwo z beczki, nie wiem, muszę szukać pomysłu, a w grudniu może hodowla karpi, zobaczymy. <laughs> A tak na poważnie, no to awaria usunięta, Łukasz ogarnął, na dniach mówi, że skończy ten tunel, więc w, w końcu będę miał dach nad głową przy tym kontenerze. Wtorek spotkałem się z Krzyśkiem ze Stanów, po raz kolejny przyleciał tutaj, ale dosłownie na chwilę do Wielkiej Brytanii, bo jakiś koncert, więc zabrał dzieciaki, no i zbiliśmy pionę. Wczoraj uciekł cały dzień, no i dzisiaj mamy środę, wracam do budowy kamperów, teraz już pełną parą. Coś Wam jeszcze chciałem powiedzieć. Aha, niedziela. Fajny evencik się szykuje, bo szósty zlot klasycznej Polonii. Zostawiam Wam do tego eventu link w opisie filmu, wpadajcie. Można tam przyjechać w tą niedzielę, spotkać się ze mną, zbić pionę, z tego co wiem, Golden Maniek też tam będzie. pięćdziesiąt lat maluszka, także może być naprawdę ciekawie. Z, z tej okazji um, patronem medialnym całej tej imprezy jest Polskie Radio P R L i dostałem od nich kilka biletów do rozdania, także piszcie komentarz, ale tylko osoby, które klikną w link w opisie, zobaczą sobie, gdzie to jest. Jeżeli pasuje Wam odległość, macie czas w niedzielę, bo to się zaczyna od godziny jedenastej, no to możecie zostawić komentarz maluszek pod tym filmem, a ja jutro na społeczności YouTube wylosuję i dam informację, kto wygrał te bileciki. Przyjeżdżajcie, fajna imprezka. I to chyba tyle na wstępie tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Po drodze jeszcze poczta, bo zostało mi kilka sztuk kartek z Teneryfy dla Was do wysłania, bo no jest Was naprawdę bardzo dużo. Cieszy. Miałem już sporo samochodów w swoim e, życiu, nieskromnie mówiąc, ale najtańszy zakup ta Toyota. W sumie służy mi najlepiej. E, te szpaki się najedzą tych czereśni czy to wiśni. Wczoraj myłem ten samochód w, w południe. Zostawiłem pod drzewem, no i ob, obkakane to wszystko tak, że tym kekeszem, że głowa mała. Muszę to zmyć, bo potem plamy zostają na tym samochodzie. Ale jestem niesamowicie zadowolony, nie chcę prze-, przechwalać, odpłukać. Jak na razie zrobiłem już prawie tym samochodem około, nie wiem, piętnastu tysięcy kilometrów. Zaraz czekam, ja kupiłem w lutym te auto. Czeka mnie kolejna wymiana oleju, bo robię tych kilometrów naprawdę bardzo dużo.
I polecam Wam, jeżeli widzicie taki samochód gdzieś dostępny z przebiegiem przed sto tysięcy, tak jak ja, książka serwisowa i tak dalej, w takich kwotach chodzą te samochody, cztery i cztery litra spalanie na sto, niesamowicie wygodne, oszczędne auto, klima dwustrefowa, no wszystko w tym samochodzie jest tak naprawdę, co, co człowiek potrzebuje do wygodnej jazdy i podróżowania nawet na dłuższe dystanse. No to kupować na dojazdy taki samochód, bo no świetna sprawa. Miała być wiata z tunelu, a, a zrobił się staw. <laughs> Okazało się, że kręciliśmy te rurki, a w sumie to nie powinno w ogóle tutaj być, bo wszystkie węże z tego miejsca idą w tamtą stronę, więc nie było możliwości, żeby... Nie ma żadnych map na farmie, nic takiego, żeby sprawdzić, czy coś tutaj nie leży. No i okazało się, że wywierciliśmy dziurę na te słupki w środek węży. No jak widzicie, teraz dwie obejmy połączone z powrotem na nowo, no bo no, zaczęła woda wybijać, jak się odpaliła jakaś tam pompa, która doprowadza wodę do jakichś tam tuneli na farmie, no i, i taki klops, ale już naprawione. No i teraz słupki będzie trzeba zrobić na, na betonie, żeby to wszystko ogarnąć z powrotem, no bo karpie, panie Goblin, pan będziesz hodował w grudniu. Cuda nie widy. No i proszę bardzo, zasypane, z powrotem słupek stoi, usterka usunięta. No i teraz trzeba zrobić wszystkie te przęsła i w końcu zarzucić ten plastik, bo się to wszystko w czasie przeciąga. Myślę, że na dniach to już będzie zrobione. No i biorę się dzisiaj dalej za tego boksera, bo już zostały ostatnie szlify, a w sumie przy takiej końcówce właśnie wykończeń jakiś pierdółek schodzi najdłużej. Nie zostaje mi teraz nic innego, jak pojechać do sklepu i dokupić resztę materiału, który mi brakuje, bo tak ogólnie to mało zamówiłem. Dużo rzeczy zużyłem, te, które pozostawały. Sufit z relaja, te wszystkie deski, kuchnię miałem z poprzedniej rozbiórki kampera pod zamówienie. Dużo tego wszystkiego było na garażu. Udało mi się to wykorzystać pod budowę po prostu zwykłego, prostego kamperka, czyli kolejna stodoła. Bardzo budżetowo i jak dla mnie wyszło naprawdę fajnie, nic nadzwyczajnego. To co, to, co widzieliście już gdzieś tam w poprzednich odcinkach. Mam już zbudowany stelaż pod łóżko, trzydzieści minut tylko montaż, podłączę baterię, z tyłu duży bagażnik, z przodu szafki nad głową, no i za chwilkę Wam pokażę jeszcze, jak ta kuchnia tam wygląda. No i proszę bardzo, pasuje ta kuchnia tu jak świni siodło, <laughs> ale Leży tak naprawdę w garażu. Wydaje mi się, że to są kuchnie dedykowane pod małe jakieś kamperki, bo musiałem do tego zrobić skrzynię, żeby były, były jakieś wymiaro, standardowe wymiary kuchni. No i nic nadzwyczajnego tutaj nie ma. Kuchnia, dwie skrzynki, stoliczek na górze, szafeczki, po prawej stronie spanie. No i to tak naprawdę tyle. Kabina została do wysprzątania, polerka, naklejki, odczernię ten samochód, na górę wlecą dechy, podłączę prąd, kilka jakichś drobnych rzeczy pozostawało, więc myślę, że poniedziałek, wtorek wleci już takie podsumowanie i pokażę Wam, jak wygląda ten samochód z naklejkami i z tą kładką na górze. Nie wystawiam nawet tego samochodu na sprzedaż, bo mam dwie osoby zainteresowane. Tak jak mówię, dwa czternaście rocznik, mały przebieg, auto budżetowo zbudowane, więc cena też jest fajna. No i oprócz tego ym, auto bardziej weekendowe, dużo miejsca w bagażniku nawet na jakieś rowery, wygodne łóżko metr sześćdziesiąt na e, prawie dwa metry, kuchnia, dwa miejsca siedzące, stoliczek, można sobie na laptopie popracować, e, trochę szafek, nie ma tego aż tak dużo, nie jest nic tutaj skomplikowanego, bez prysznica, bez toalety, ale ogrom ludzi szuka auta po prostu pod weekendowe wypady albo samochodu, którym będą stawać w miejscach przeznaczonych dla kampery i tam mają dostęp do e, prysznica. Ten rynek, jeżeli chodzi o kampery, jest bardzo zróżnicowany. Są osoby, które szukają właśnie takich samochodów, a są osoby, które chcą wydać dwadzieścia pięć trzydzieści koła i mieć w aucie tak naprawdę wszystko. To też trzeba brać pod uwagę. Ja zużyłem materiał, który miałem w kontenerze. Wyszło coś takiego. Fajna stodółka, zadowolony. Kolejny projekcik skończony, no i bierzemy się za następny. Renówka miała wlecieć jako kolejny samochód pod zabudowę. Ale para, która do mnie przyjechała oglądać Citroena Relaya już po zakupie, czyli już wiedzieli, że auto jest sprzedane, pomimo tego przyjechali zobaczyć. Podjęli decyzję, że sprzedają swoje mieszkanie, no i chcą zbudować samochód od podstaw, rzucić to wszystko i pojeździć sobie trochę po świecie, pozwiedzać, pożyć, <laughs> pokamperować. Zlecili mi pracę budowy takiego kampera. Będę budował na Mercedesie Sprinterze w long wheelbase, także bardzo długi samochód. Ogromne pieniądze wydane na materiał, bo wszystko dedykowane pod kampery, prysznic, woda, bojlery, ogromna ilość solarów. Łóżko będzie na szerokość też, więc będą dodatkowe wstawki do tego samochodu. Projekt pierwszy raz zrobiony na komputerze, wszystko powyliczane, izolacje, bo, bo mówię, prysznic będzie po prostu gotowy, gdzieś tam wstawiony, już przyjedzie dedykowany pod ten samochód, także co do centymetra musi być wszystko grać. <laughs> A tutaj sobie tak naprawdę rzeźbiłem jakieś te stodółki, docinałem na bieżąco, więc zupełnie coś innego. Podejmuję się tego projektu, chociaż nie chciałem robić na zlecenie jakichkolwiek projektów, bo jest mi po prostu łatwiej, nie mam żadnej presji czasowej, to tutaj myślę, że warto rozwojowo przede wszystkim patrzę, bo Bardziej pod rynek europejski, z tym, że nie muszę wydać takiej ogromnej ilości dziesiątek tysięcy funtów na ten materiał, który oni kupują, a będę mógł na tym po prostu z tym materiałem i z tym samochodem tego wszystkiego się nauczyć. Oni też to biorą pod uwagę, że może zejść troszeczkę czasowo dłużej, bo dla mnie dużo nowości, ale na spokojnie myślę, że sobie z tym projektem poradzę. Już tych samochodów kilka zbudowałem, czytam, dowiaduję się, oglądam, no i myślę, że cały czas gdzieś tam rozwijam się w tym temacie, także warto coś takiego zrobić. Teraz Wam wlecą zdjęcia tego projektu, takie wstępne, żebyście sobie zobaczyli, jak auto za kilka dni się pojawi na garażu, to też wspomnę o tym w odcinku. Saigon, panie Goblin. No, dramat jest tutaj, mam tak źle to wszystko zagospodarowane. <laughs> Ja też muszę się nauczyć tego odkładania na miejsce rzeczy, bo no w takim systemie sobie z tym po prostu tu zostawię, tam zostawię, pod koniec dnia mam niesamowity bałagan, muszę zmniejszyć całkowicie ilość tych narzędzi, bo rzeczy, które tu widzicie, niektóre po prostu nie były nawet używane przez ostatnie kilka miesięcy, tylko stoją w danym miejscu. Dlatego przed budową tego Sprintera czeka mnie jeszcze konkretny remament tego miejsca, powywalam, posprzedaję i tak jak Wam mówiłem, zrobię wózek, którym będę wyjeżdżał z narzędziami, resztę, resztę konteneru przeznaczę na półki, na jakiś magazyn konkretny, nawet z drzwiami, może coś zabuduję jeszcze dodatkowo i, i tam powrzucam wszystkie rzeczy pod budowę kamperów, już popodpisuję sobie pudełka, zrobię listy, tablicę z, li-, z listą, żebym wiedział, gdzie co mam, etapami też budowy, któ-, którą będę robił tego Sprintera. Chcę sobie wszystko zapisywać, jak robiłem, żeby mieć potem w to wgląd przy następnym projekcie, bo często się zdarza tak, że się zapomina, tak jak ja mam z elektryką, że zrobiłem z Markiem elektrykę, minęło, minęło kilka tygodni i już potem mi ciężko do tego wrócić, te wszystkie kable i tak dalej, i po prostu trzeba coś takiego sobie zapisywać gdzieś w jakimś notesie, żeby mieć do tego wgląd. Jedziemy po materiał. No a jeszcze ciekawostka, puściłem sobie na loterii ostatnio e, losika przeznaczonej dla poszukiwaczy i są detektory do wygrania różne rzeczy i mi się, proszę bardzo, udało trafić na tej loterii sztabkę złota. Od razu przyszło powiadomienie, że coś takiego wygrałem. Nie wiem, czy będzie widać. Jednogramowa, fajna pamiątka. Świetna rzecz. Także w czepku urodzony. Co prawda może to nie jest najbezpieczniejsza opcja, bo jadę na deskach i jakby coś trzasnął, to wyleci to wszystko oknem, no ale Weszło? Weszło. Misja taras na dachu. Takie brzydkie kaczątka pokupowałem i to wygląda w miarę fajnie, to, to co widzicie w kamerze, ale na palecie były już takie końcówki w promocji <laughs> powyginane, strasznie ciężkie. Różnica pomiędzy jednym, jedną taką sztuką a następną. Czasami po kilkanaście kilo dwoma rękami musiałem po, podnosić tak napuchnięte. No i wybrałem to, co potrzebuję. Tak to wygląda, niby to jest czymś zapuszczone, ale no nie nadaje się to tak, żeby zamontować, więc sobie to fajnie obrobiłem. No i co? Wyczyszczone z tego zielonego. Wleciał, zapuściłem to kolorem, no i dwa razy bezbarwnym. Klasa! Będzie? Będzie. Wjeżdżamy z tym na dach. Reszty na razie nie szykuję. Zobaczę, ile tego materiału zużyję, żebym później w razie czego im brązowych nie zawiózł, że chcę oddać. <laughs> Także no nie jest to jakiś, wiecie, nie, niesamowicie fajne i lekkie, ale myślę, że zda egzamin, tym bardziej, że zabudowa jest bardzo uboga, nie ma tam nie wiadomo czego i nie muszę się tutaj zupełnie w tym samochodzie martwić o wagę, bo poza ścianami i sufitem, no to tak naprawdę jest tylko ściana grodziowa, materac, lekki stelaż pod materac, szafka nad głową, no i, no i ta kuchnia, która jest dedykowana pod kampery, także zapasu kilogramów jeszcze jest naprawdę bardzo dużo, dlatego taki wybór. No, muszę poczytać więcej na, tem- na temat tych właśnie dek, czy jak to się mówi w kamperach, pooglądać trochę filmów, bo tak się bardziej kieruję instynktownie. E, śruby sobie pokupiłem, na, na grube śruby to przykręcam na tych stelażach maksymalnie ile się da, żeby to gdzieś nie wywiało i komuś krzywdy nie zrobiło. Poskręcam tak jak się należy, no i zobaczymy. Śpiąca królewna wstała. Mamy dzień kolejny. E, niby w trójkę mieszkamy w tej chacie, a w sumie już w dwójkę, bo Michał się wyprowadza, a i tak go już dwa miesiące nie widziałem w ogóle. I żeby kogoś tutaj trafić, nawet jak jestem nieraz pół dnia w domu, bo tak jak teraz pranie, ogarniam jakieś śniadanie, dopiero jadę na garaż i o dziewiętnastej, dwudziestej wrócę, to no trzeba naprawdę jak w loterii wygrać, żeby kogoś trafić. Także fajnie mi się tutaj mieszka. Cisza, spokój, dzielnica jest przezarąbista. Mam swój parking, także nie muszę się o nic martwić, dopisany do tej chaty. Nie trzeba jeździć, kombinować. Coś wam chciałem jeszcze powiedzieć. Zaspany. Zaraz dopiero ogarnę mordę. Taki szybki update w tym odcinku, co się dzieje u mnie, bo wróciłem po tych wakacjach. Ten kanał troszeczkę tak odskoczył bardziej na vlogi, jakieś inne tematy. No teraz wszystkie pola są obsiane, jakieś tam łąki mam dostępne, ale dawno tam nie byłem, trzeba porobić kosze.
Pojeździć po farmerach, trochę im polskiej kiełby pozawozić, no i wrócić do tematu, także spokojnie, nie martwcie się, poszukiwania jeszcze na pewno będą. Ja też ten temat cały czas pilnuję, rozmawiałem z tą farmerką, gdzie tam z Mańkiem wyskoczyliśmy jakiś czas temu na nowe pozwolenia, wyszło parę rzymków, ona tam posiała jakąś fasolę, no i ta fasola będzie w sumie zbierana na dniach, więc może wlecą jakieś odcinki, a raczej na pewno, bo jak będzie tylko skuszone, to łapię za detektor i na pewno powpadają takie odcinki, bo mi się też tęskni za tym kopaniem. No i to tyle w tym odcinku ode mnie. Następny myślę, że kontenery, no i też wyjazd z, na ten niedzielny wypad, także pamiętajcie o tym, pięćdziesięciolecie maluszka. Dziękuję Wam przeogromnie w tym odcinku. Do kolejnego, trzymajcie się. Cześć!